Komputer będzie mógł za nas grać w Inazuma Eleven Victory Road? Dożyliśmy czasów, gdzie już nawet nie będziemy musieli w 100% uczestniczyć w grze, ponieważ Level 5 wpadło na świetny pomysł stworzenia systemu AI, który będzie grał za nas. Na oficjalnej stronie Inazuma Eleven Victory Road jest napisane: niezależnie od tego, czy preferujesz intuicyjne sterowanie w trybie manualnym, czy strategiczne podejście w trybie dowódcy, każdy znajdzie tu styl gry dla siebie. Tryb dowódcy pozwala każdemu na swobodne i przyjemne granie, obserwując, jak wykonywane są jego polecenia. Znajdź swój idealny styl, wskocz do akcji i wykonuj oszałamiające ruchy specjalne, aby zapewnić sobie zwycięstwo. I teraz tak, z tego co wiem, z zagranicy ludzie mówią, że to będzie oddzielny tryb. Ja natomiast myślę, i to może być mocny take, ale że to będzie normalna opcja na każdym meczu. Pamiętam targi, nie znajdę teraz tego wideo, ale pamiętam, że to oglądałem na streamie i tam ziomek normalnie mógł switchować sobie ten tryb, czyli mógł grać normalnie, a potem mógł sobie na przykład zmienić na tego menadżera. Nie wiem, czy ta opcja była dostępna tylko na pokaz, ale ja uważam osobiście, i to jest bardzo ważne, że to jest moje zdanie, ja nie wiem, czy to będzie na każdym trybie, a według mnie będzie. Będzie można sobie to po prostu włączać i wyłączać. Nie mogę się doczekać, jak będę na przykład jadł pomidorówkę i tylko będę czasem musiał sobie coś tam kliknąć, nie? I na przykład asystent zrobi za mnie wszystko. No, powiem tak, według mnie ma to potencjał, ale trochę zrzuca skilla na drugie tory. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, bo w sumie poczytałbym komentarze, bo jestem po prostu ciekawy, jaką wy macie opinię na temat tego systemu.